I witajcie w kolejnym odcinku z farminga na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie, tak jak mówię, grać w farminga. Opowiem, co było, czego nie mogłem przesłać tak filmów, bo już widzowie się pytali, czego nie przesyłam filmów. Dzisiaj odpowiem na te pytanie. Czego nie przesyłam filmów? Bo nie mogłem przesyłać w ogóle filmów, był błąd przez... Wchodziłem w bibliotekę i w moje przesłane filmy i tam było nieprzesłane i tam było chyba i ze 20. Próbowałem 100 razy przesłać, ale nie dawało się. I o teraz wyleciał film jakieś 10 minut temu, nawet nie wiem, teraz nie będę sprawdzał. Wleciał film w końcu po długiej przerwie. Właśnie może ten się uda w końcu nagrać z farminga, bo dawno już nie było z farminga. Były straszne problemy z YouTube'em, także, to znaczy u mnie z przesyłaniem, więc tak dziwnie było. U jednego YouTubera też tak samo było, że w ogóle nie mógł przesyłać. Także wielki powrót do farminga. Także na początku zostawcie subika i łapkę w górę. To będę zadowolony. A zacząłem mapkę od nowa. Też przez Happy Moda instalowałem 8 milionów. Buraki kopałem, miałem kombajn, dwa kombajny do buraków, ropę i Holmera. I miałem ziemniaki na ostatnim polu tam, po tym polu obok. Także wykopałem, bo świnek mam, krówki też. Także będzie grubo. Aha, jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Taką rzecz, że muszę zatrudnić pracownika. O kurde, co ja robię, czego ja tak przełączam to. Tutaj jak mamy Axiona, tu John Deere'a i tu John Deere'a też. Tutaj przewraca nam. Także wszystko wam opowiem w dzisiejszym odcinku, bo mówię, strasznie zamieszanie było i się tyle wkurzałem na tego YouTube'a, ale w końcu mówię, udało się i już będą wlatywać te odcinki. Także będzie dobrze już raczej może już tak nie będzie, już wiem, jaki to problem był, dlaczego nie przesyłały się, a mianowicie dlatego się nie przesyłało, bo chyba raczej nie miałem zrobionej aktualizacji YouTube'a, ale jeszcze chyba do końca nie wiem, ale raczej tak było.
Jak ten mój kolega też jest youtuberem, ten Gryberek, to znaczy youtuberem, zaczyna dopiero YouTube'a. Chcę być youtuberem, ja też. I po prostu tu u niego dzwoniłem do niego i pytałem, czy czego nie ten, bo on będzie może niedługo jakiś filmik wrzuci. Pytałem, czego nie mogę rzucić filmu swojego. Powiedział, że albo aktualizacja, albo coś z YouTube'em. I ja właśnie sprawdziłem na Playu, sklep Play, i tam było aktualizuj. No ja mówię i proszę. I dzisiaj dopiero po długiej przerwie udało się przesłać film, więc cieszę się z tego bardzo. Także będzie fajnie. Filmik 20-minutowy. Coś porobimy, pozgrabiamy oczywiście, bo trzeba to pozgrabiać, żeby krówki miały co jeść, nie? Także tak to wyglądało. Mówię, zostawiajcie łapki w górę, subiki na kanale, także będę zadowolony. Wlatujcie na Facebooka, jak macie. Tam też wyświetliłem relację, możecie dać lajka. Na Instagramie możecie przypiąć serduszko pod dwoma moimi postami, czyli na Instagramie rzuciłem, także możecie zobaczyć. Będę rzucał częściej jakieś zdjęcia i zobaczymy, jak tam pójdzie to wszystko. Także będziemy tutaj z YouTube'em będę przesyłał po prostu filmy. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Już wszystko i że już nic, że będzie się przynajmniej chciało to przesyłać, te filmy. Normalnie tak się denerwowałem, no mówię, już nie prześlę filmu żadnego chyba, ale dzisiaj, no mówię, spróbuję i dałem radę. Także wlatujcie.
Dlaczego wleciał post, to znaczy dwa posty o 9:15? Dlatego, że po prostu film mi się o tej godzinie wydał i po prostu chciałem, żeby już film nie był po tym, tylko przed tym. I o 9 raczej nie ten, ale już będę, jak będę chciał o godzinie którejś tam zdjęcia wyświetlać, to po prostu będę wam robił tak jak dzisiaj. Także zobaczycie, jak to będzie wyglądało. A ja będę tutaj to wszystko robił. Będzie może, będę nagrywał na tablecie. Będę nagrywał może na tablecie, bo będę wiózł go naprawy. Naprawa 200 zł kosztuje, bo spadł mi na podłogę i tak się stało, że po prostu się rozbiła szyba cała i wyświetlacz, to znaczy wyświetlacz cały i, no i ta szybka, więc nie jest za fajnie, ale już w niedłuższym czasie już będzie zrobiony. Ile my mamy minut odcinka w ogóle? 7 minut. No nie wiem, czy nagram 20 minut, czy najwyżej 10 minut nagram. Dobra. Panie. Co on tam robi? Objadę sobie dookoła. Także ten film nie wiem, o której wyjdzie. Na pewno go nie będę przesyłał o tej godzinie, co nagrywam od razu. Prześlę wam gdzieś to po południu. Tak gdzieś w godzinach 13, 12. To znaczy to nie jest jeszcze popołudnie, ale tak wam prześlę. Także czekajcie. To znaczy nie ma co mówić, czekajcie, nie, bo na co będziecie czekać, jak już będzie ten film. To już więcej dzisiaj filmów nie będę wrzucał. Więc może jutro jakiś jeszcze nagram. Zobaczymy. Pokaże się wszystko w swoim czasie, wszystko w swoim czasie. Także zobaczymy. Dawno już tak nie gadałem na odcinku, także gardło na pewno mnie nie będzie boleć. Sucho mi w gardle się zrobiło.
Także jest dobrze i nie jest dobrze. Także w wakacje w lipcu przez jakieś 5 dni od 18 do 22 czy coś takiego nie będzie żadnego odcinka. Już to zapowiadam, bo jadę na Mazury na 5 dni. Także jakieś na pewno foty wlecą. Zobaczycie sami. <laughs> Także będzie fajnie. Bo ja tam korek się zrobił, że ja cię nie mogę, ja cię walę. No ale nic się nie stało. Dobra, cyk. Lecimy dalej, lecimy dur. Możecie wyczekiwać z... Co ja miałem mówić, kurde, zapomniałem. Możecie wyczekiwać filmu też z farminga, ale z oprysków, których jeszcze u mnie chyba na kanale nie było. Także będzie fajnie. Będę dwa duże pola pryskał. Ale to pierwsze muszę zasiać i poczekać, także dopiero jutro jakoś zrobię ten odcinek wam. No i tak to by wyglądało. Także to już grabimy ładnie, pięknie. Piszcie w komentarzach, czy oczywiście takie odcinki wam się podobają. Także będzie fajnie, jak takie coś zobaczę. Będzie mi miło bardzo i będzie fajnie. Także tu sobie zgrabiamy, już zbierać nie będziemy dzisiaj, bo by za długi odcinek był. A ja wiadomo, aż takich długich odcinków nie chcę robić. Chociaż i na tym dużo schodzi. No ale niestety już taka praca. 12 minut do 15 minuty i będziemy kończyć.
Także akurat no mniejsza połowa będzie zrobiona. Także zobaczymy. No, lecimy, cyk, pyk, zawijamy, pyk. I znowu lecimy dookoła. Oczywiście obserwujcie mnie na Instagramie. Wiecie pewnie, jakiego mam Instagrama, a jak nie wiecie, to piszcie w komentarzu, to ja wam podam link. Albo podam wam po prostu nazwę, albo kod QR. Co będziecie woleli. Co będziecie wolić. Także zobaczymy, jak tam pójdzie. Oczywiście kod QR będziecie musieli z telefonu na drukarkę, albo po prostu jak na kompie mnie oglądacie, to po prostu będziecie, jak macie drukarkę, oczywiście podłączyć drukarkę i wydrukować na zwykłej kartce kod QR i będzie chyba dobrze, będzie działał. Także chyba już to będzie koniec. Jeszcze minutka. Także jutro możecie się spodziewać jakiegoś filmu. To jest z farminga. Ale jeszcze nie będę zdradzał wam jakiego. Opryski? Nie no, opryski raczej nie. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Nie będę wam tego zdradzał. Także to będzie wasza niespodzianka. Dobra, większa połowa już zrobiona. Także... O kurczę, ale ekran sobie przyciemniłem niechcący. Także ja będę już zakończał odcinek. Także do widzenia, do następnego filmu. Pamiętajcie, subiku, łapce w górę, subik, łapka w górę i będę zadowolony. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.